Razem z moimi przyjaciółmi Erwinem, Maćkiem, Nermenem, Arctisem i Szymonem postanowiliśmy zagrać w Cobblemony. Naszymi głównymi zadaniami to jest to zbudować wioskę oraz zostać mistrzem Pokemon. Czy komuś się uda i dojdziemy w ogóle do tego momentu? Zobaczymy, ale miejmy nadzieję, że nam się uda. Od razu chciałbym przeprosić, że w pierwszym odcinku nie będzie tak dobrze słychać tam Nermena, Erwina i tak dalej, bo zjebałem i mam ich za cicho ustawionych.
A na Redmi nie gramy?
No.
Nie, bo- ale ty grasz na remizie.
Pierdalaj, kurwa, zaraz się zbanuję, kurwa.
<laughs> Na kome... No tym. Oj, co ja dołączyłem serwer jakiś.
O, a nie doczyłem.
Gramy na, gramy na lenie.
<laughs> Na remizie, no. Internecie od remizy.
Gramy na lenie jakby co.
Ale nie ma P L.
No i dobrze dla ciebie.
Uuu, brawo. Okej, ja to speedrunuję.
Jestem na serwerze.
Teraz czekaj. Ej, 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 Bastion, Bastion, Bastion,
Ah, fuck it.
I już.
Bastion.
Jeśli wszyscy nie zdążą na serwer i już Vertonix łapie Pokemona.
Jest, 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 chodź, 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 lewy, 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 lewy.
Już.
Ej, już mam osiemdziesiąt, mogę, ej, mogę itemy zbierać, mam osiemdziesiąt level.
Nie, nie łapmy zbytnio Pokemonów. I ten, tylko Pokebolem zrobić, nie...
Ej, od którego levela drzewa zbieramy?
Ja nigdy drzewa nie można zebrać niestety.
Trzeciego. Ale dostaliśmy dziesięć tego Pokeboli, to co?
No tak, dostaliśmy...
Nie używamy ich?
Nie no, używamy, bo to są startowe dziesięć.
A wywalamy, no co?
Ej, ale czemu Maciek zbiera...
E, nie, nie, nie.
Czemu Maciek zbiera drewno, jak dopiero od trzeciego można?
Wywalamy... O, słuchajcie.
I wanna be the very best.
Nie, czekajcie, bo ja mu słuchawki muszę...
No one ever was.
Słuchawki muszę było odcisnąć.
Maciek, kogo wziąłeś?
E, nie łapiemy Pokemonów, słyszycie? Na razie. Ogarnijmy sobie wszystko i za jakiś czas dopiero złapiemy.
O Boże, złapałem Pokemona już. Kur...
Pokebole, Pokebole jakby kraftujemy nie jest tego robić.
Nie no, te startowe używamy. W każdej grze Pokemon dostajesz na start Pokebole. Oj.
No dobra, to tylko te dziesięć i resztę nie używamy jak na razie.
Ej, czy my mamy y, y, to przybliżenie, jak to się nazywa?
Optifine'a nie ma, nie widzę. No nie ma. A nie, jest pod Z, pod Z. I jak scrollujesz, to masz bliższe.
Nie, co ja robiłem? Kamień miałem zebrać. Czekaj.
Ej,
Jest!
pewno mi zniknęło z ekwipunku.
Pokemon.
Ej, przynajmniej na lanie nie ma lagów. <laughs>
No nie ma nic.
Musimy zostawić. Ja.
No czym?
Już nie.
Jest.
Już się pingowało.
Gdzie jesteś tutaj?
Już pingowałem parę razy.
Ludzie, uważajcie, bo bez heala gramy.
Lecisz?
Słucham?
Już lecisz ostro w kopalni?
Nie.
O, dobra, mam białego Apricorna. Jeszcze żółty. A nie, żółty i czarny potrzebuję, to jebać to białe.
Nie wiem, bo ja
Damn.
Do pana.
słuchałem z tym łapaniem, łapaniem tych Pokemonów.
O kurde. Kliknąłem na panią, ona chciała walczyć.
<laughs> Kliknął guziczek pani, a ona go zaatakowała. Ty, ty się dziwisz, jak dotykasz kobiety, że cię atakują?
Chciałem się z nią zapoznać. Ładna była. Nie bij jej! Maciek ją zabił.
Weź ty kurwa.
No Maciek.
<laughs>
No, co mnie bijesz? No ej, no.
Ma Maciek zabił...
No zabiłeś mi panią.
Z zabiłeś mu dziewczynę, a ty się dziwisz?
To była moja żona. To była moja żona.
E,
O, tu jaki wielki.
co to jest za pan w czarni?
Pan w czerni.
Monetki można zbierać, jak coś te takie żelazne.
Czarny?
Gimme gold?
No, no, no.
A, żelazny, dobra.
O, tu jaki cave jest jakiś Maciek.
Gdzie?
A gdzie jest Vertonix? Bo jest na
Dobra.
Od!
mapie, a go nie ma.
W kopalni.
O, jest, no.
O, zobacz, Erwin, o tu możemy zejść.
Ja sobie pójdę jakieś rzeczy
Pokopać.
Idziemy.
stworzyć, wiesz.
Buka jaskinia. Weź drewna z trochę, okej?
Czyli, mo czyli możemy łapać, tak?
Zbiorę, zbiorę już.
Ty nie możesz.
Nie, ty nie możesz.
Nie, nie, nie. Ogólnie to Pokemonów nie. Ten, wiesz, głosowo po- i przestaw nas i pewnie każdy, każdy się będzie widział.
O teraz, zacznij od teraz, zacznij od teraz.
Nie, nie zacznę od teraz, bo ten, bo już byłem w kopalni, już mam itemy.
Ale jesteś chujowym youtuberem.
No dobra, to...
Ale nie, taki wielki ten echolokację ma w zębach.
E, słuchajcie.
Chyba.
Celem, celem tej gry jest zdobycie Goldego i Tortasa.
Warden, Warden. I, i to co
Torrery.
A, to, a wziąłeś Tortasa jako ten?
Nie wziął.
Startera czy nie?
Nie wziął.
No to...
Jakiego Tortasa?
Słabym starterem. Chodź, stąd idziemy, nie ma w środku.
No ten, ten <laughs> wielki Tortas to był starter.
No Nerman ci
Jak to?
No.
mówił.
Tak. Debilu, to jest Tartik.
Już mówiłem, że Turtwig, bierz Turtwiga, to
Turtik.
Ale Turtwig, ale Torrera?
nie ma tego.
No to jego
No to jest
To jest
ewolucja.
ewolucja.
ewolucja!
A, a.
Trzecia, ostatnia.
Ale to jest ten, Baron, to potem to pójdziemy.
Jaki baron.
No, no,
Tak jest!
Debilu.
Kogo złapałeś?
Vulpixa. I tak, i tak go później wyjebie, ale nie będzie na razie.
Welu. Po co z nami gra down?
no nie, na razie, na razie zbieraj jakieś te, wiesz, no wiesz.
O, pikuję na podłogę. Ja mówię, no. Ty muszę iść do góry czy do dołu w tej kopalni?
Ja jest, jestem w kopalni.
A czemu nie mogę stawiać?
O, poczekaj na mnie.
Ej, czemu ja pod prawym mi temu nie stawiacie, tylko mam...
Nie wiem, co masz pod prawem, stary.
A jest problem, bo moje Pokemony już nie żyją.
A jakie Pokemony? Ile już masz tych Pokemonów?
No dwa.
dziesięć, dwadzieścia?
Dwa.
O, już!
No i tak.
Już złapał. Brawo. Jakiego Pokemona chociaż
Idę, idę do siebie, Maciek.
No mu...
złapałeś fajnego?
Ty jesteś głuchy? Przecież Nerman się pytał, jakiego złapałem. Dosłownie pół minuty temu.
Jestem głuchy chyba.
Nikt mnie nie słucha. Erwin
Jakiego złapałeś?
W Vulpixa.
nie wie, że powiedziałem o Turtwigu.
Ja się
Ale...
O, fajnie, ale...
słyszałem.
Oj, Erwin, nas patrz, patrz.
Ej, ja go później wymienię i
Jest, jest.
Skrzynki.
tak, bo to jest taki początkowy.
Widzę, widzę.
Nie tepamy, stary, nikt nie użył żadnych tych.
Ludzie, wytepujcie mnie stąd.
<laughs> Jesteś w kopalni?
Jest pod ziemią.
No, ale jestem tak głęboko, że to chuj.
Kupujemy się?
Please, speed, I need this.
Arktis, kupujemy się?
Ta, ta, chodź tu, chodź, no, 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 może się zatrzymać, ucieknie.
Ej, e, mam shiny Huthuta.
<gasps>
O patrz, generator!
A tu, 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 zobacz, znalazłem wejście. Ho. Jaki generator?
Widzowie, to nasz przyjaciel Szymon.
Ty?
<laughs>
Hej, hej.
Napiszcie W Szymon na czacie.
No i tak, Szymon to, jak ktoś przyjechać, jak Szymon to ma duże
Yy, dalej
Hmm, damy, nie.
oczy, to nie lajka pod
<laughs>
Dobra,
komentarz.
Napiszcie Szymon, małe jajko.
Maciek, wychodź z kopalni i chodź do mnie.
No spróbuję, ale ja nie wiem.
Yy, W Szymon.
Ja no.
Dostaję dwadzieścia złotych paysafe cardem.
Szymon W dla ciebie, stary.
Do Vertonix kupujemy P S pięć, każdemu kto do nas napisze, ludzie piszcie.
O.
Jak każdy napisze
Ja
Widzowie,
W Szymon, to
napisałem...
W na czacie, W na czacie.
tysiąc złotych.
Dobra, dobra, dzięki W.
E, tak tu jest ten Szymon z Ekonoma, tak?
Mam tego zainstalowanego, nie?
Nerw, to, to,
Ej, ogólnie możecie sobie zainstalować Spawn Notification, to wtedy będziecie mieli na czacie, że się zrespił shiny.
Dobra, dobra, zainstaluję kiedyś.
to dupsko małej.
Ej, weź się ogarnij, stary, przestań nagrywać.
Oj, Nerman, też znalazłem jakąś panią.
Masakra.
O, siema na bosaka, dawaj, biegamy razem, stary.
Nie polecam.
Oj, co to znalazłem?
Nie polecam, bo
Uważaj, Erwin, bo on ci sobie okradnie ze złodziej.
Oj, ale ukra- oszukałem się. To nic nie było.
Ale co, stary? Ja biegam.
Wiewióra to wychodź na ziemię.
Co tu pobrać? Co tu pobrać? Co ty mówisz?
Spawn Notification. Cobblemon Spawn Notification.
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 Ej, ale nie, nie ma tego.
Yy, na necie się sprawdź, bo tego na CurseForge'u często nie wyświetlają się. No.
Jest, jest na CurseForge'u, jest!
Ale, ale to...
Już, już, już nieważne.
Nikodem, jak zwykle będziesz łapać e, Riolu?
Ja nie byłem w Minecrafcie, wie.
A co ty sobie myślisz?
Nuda.
Mm.
Słuchaj, to tak jakby aż nie miał Pikachu.
Kurwa, ciąg ciągle łapiesz tego Riolu.
To nie jest tak samo, stary.
No tak, no to jest mój iconic Pokemon.
Ciągle go widzę wykombinować.
Na pewno to pobierałeś?
No tak, bo mam zainstalowane.
Honesz mnie bije. O, Gimmighoula znalazłem.
O.
Kiss me, baby.
A nie marnuję na niego boli.
A gdzie jest? Ja zmarnuję.
osiemset na sześćdziesiąt jeden.
Wali mnie to.
<laughs>
Chyba jednak. Powiem ci tyle.
Widzę Maćka. Na mapie.
Ale to nie zbierasz ich.
Słuchajcie.
Robimy tylko pokebole.
Ej, weź śpiguj, Nerman.
O, ej, Shiny Metapod się
Kurna, czekaj, bo ja wpadłem.
Ani Metapod.
zrespił. A, u mnie, u mnie.
Je... No u mnie też. A nie. Ja u ciebie, ale też mi pokazało na
Ej, a u mnie jest tak. Spawn notification, notification, spawn i nie mam nic. Waypoint.
Uważajcie na śnieg.
Dobra!
Wpadłem w śnieg.
Vertonix też dostałem wszystko od niego.
Co? O, nice.
Respekt, czat.
Ej, zapytaj się, czy dla koleżanki nie chce też dać kasy.
<laughs>
Sorry, stary, nie.
Za chuj uciekł.
Zapłaci to z koleżanką przyjdzie.
No jakbym cię Erwin lubił, to bym cię lubił, ale jak cię nie lubię, to nie, sorry, stary.
Jak mnie to wkurza.
A, okej.
A mi
O, mam, znalazłem tysiąc pokeboli różnych, ale no nie biorę.
Ale w sumie...
Fair to fair, tak?
Fair, fair play, brawo. Ja, okej, to jednak cię teraz lubię, to już ci przelewam <laughs> Ja już o dychę, dyszce, dyszka... Ja muszę, sorry, a ja muszę panu Owczarczykowi oddać dychę, to wtedy może to ja oddam.
Ej, można sprawdzić, jaki to jest Pokemon na przykład w Pokédexie, w sensie namierzyć na niego czy coś?
Eee.
E, tak, możesz.
No tak, weź sobie Pokédex do ręki i prawym go skanuj.
I prawym trzymaj po prostu.
No, no.
Okej, okej.
A jak ci, to, to daj coś ci oddam, coś się wpaść na jakąś stronę dychę czy coś.
Trzeba mu na stronę płacić.
A gdzie indziej?
No.
No dawaj no.
No to daj.
A co sądzisz o Pokemonie y, Karkol?
Na tą stronę, na dziesięć mniejsze, bo mi brakuje do tych.
Karkol? No, może być.
Dobra, no Varisa widzę.
Myślę, że tak.
A gdzie jest w ogóle wszyscy, bo nikogo nie widzę.
O.
A gdzie ty
Level
Ja ci pokażę za
poszedłeś?
cap P V.
chwilę.
Co kurwa?
Będzie.
Marshadow się zrespił. U was. Legenda mityczny Pokemon.
O, my trzy Pokemon się zrespił, ale to nikt go nie złapie nawet, bo on będzie miał sześćdziesiąt level.
Ale gdzie, gdzie się zrespił?
Eee,
Gdzie się zrespił?
To minus sto czterdzieści jeden.
s- min... Na minus dwieście.
No idę po niego, zobaczę.
No, Marshadow pewnie ma z siedemdziesiąty level, to ciężko będzie go złapać.
Nie, nie, jakie kordy?
Minus sto czterdzieści, minus dwieście.
Czyli to Peaceful jest włączony?
Jest normal, ale jest jak peaceful.
Dobra, masz tą mapę, widzisz tą mapę?
Mhm.
To musimy znaleźć jakoś ten... A poczekaj, te skrzynki to trzeba poklepać.
Nie mogę, ja bo nie mam Pokemonów.
A ja poklepię. To jest ten?
A Vertonix, zobacz streama.
Byłem na moim prywatnym świecie i nie było nic.
Jak to na tych filmikach. O!
To było.
O i
zero zero jeden.
Arena Biekorny.
zbieraj to niebieskie i czerwone się, bo z tego pokebole można namać.
Ale węgiel wezmę.
Z tego, z...
Kozak jest.
od Gimmighoula. U Gimmighoula był Waystone.
Tam to sobie bym biegł, szczerze.
Wej, wejdź na tę górę.
Nie, ja się tam, gdzieś po lewo. O, tam bym biegł.
Gdzie?
Tam, w tamtą stronę.
O, i do kolejnego mam Waystone'a.
Dobra, nie, mniejsza się kropka zrobiła. To jak jest mniejsza, to znaczy, że powinniśmy biec w drugą stronę i powinniśmy dotrzeć, tak?
A i nie zbieramy po... Nie zbieramy Pokeboli.
Nie.
Nie.
Słyszysz?
Ja miałem taki, znalazłem jakiś...
A to jest cukierek
Mix.
Mam.
Ja nie wiem, o jakiej kropce ty gadasz.
dojrzały. No, Ancient Rosetta.
Chodź, chodź, nie. Tutaj. Masz mapę, masz mapę weku, zobacz.
Co to jest?
Shiny Tentacool się zrespił u kogoś. Ej, nie wiem, czy przypadkiem są jakieś zjebane, bo za dużo tych shiny, nie wiem, czy nie są jakieś. Ej, czy rozdupcę Broka? Nie ma chuja, że go rozdupcę, nie?
Geodude, Onix. I nie pamiętam co. Chyba jakiś smoczy, bo...
Smithing Temple.
Ma Geoduda, Onixa, tego takiego... Jak się nazywa? Yy, kurwa... Ten taki z kamielina, taka dinozaur, nie pamiętam nazwy.
Tak, no.
Razy.
I warto zbierać takie do, jakieś cukierki do doświadczenia?
No tak, bo kiedy dasz Pokemonowi to... Właśnie, Maciek, dobrze, że mi przypomniałeś, to ja sobie Mudkipa tym podekspię.
Yy, nie, nie warto, możesz nam oddawać, jak taki
No mam milion, kurwa, milion.
Nie, to możesz oddać, możesz oddać.
I, cyn, i cynk, potrzebny cynk.
Tak, tylko może być potrzebny.
Oj, cyrk już kurwa.
No, cynk, wapń.
To zostaw, zostaw, zostaw.
Ja...
A żelazo masz albo magnes?
Cynk dwa.
Ja potrzebuję bardziej babci.
Nie używajcie Candy L, bo z... nagle nabiłem sobie dwanaście leveli na Mudkipie. I chyba teraz nie mogę...
A czemu nie używajcie?
No bo teraz nie będę mógł nim walczyć z Brockiem.
<laughs> Idiota.
O, Ash Ketchum? Ty, Asha chyba znalazłem.
A
Aż ketchup.
Ej, nie mogę uciec.
ile macie Pokemonów?
Ty zna...
Nie wiem, nie dużo.
Brendan. Dobra, uwaga, trzy...
A ile...
Oj, ją?
Pięć.
O kurde, co ja tu znalazłem?
Ej, ja potrzebny jest kamień liścia? Kamień liścia potrzebny?
Tak, do ewolucji niektórych Pokemonów, więc zostaw se.
O!
Jezu, Pokemon.
Zostawiam.
Co robisz, pajacu?
Ugh.
Ty, co on robi?
Boże, jaki nie fart, on nie ma ani jednego.
Spoko mordeczko.
O, water?
Rzućcie tego cwelasta.
Stone sharp.
Ej, nie, zostawcie, spoko morda przecież. Ej, nie.
<laughs>
Ja jestem zdziwiony, bo on zawsze mnie wyzywa jako pierwszy.
Nie, to jest dobra morda, mordo, ty. Jak bracia jesteście?
Morda, morda. To jego gra jest, stary.
Ej, wezmę pokeballa.
Ja to jest
Nie, ja rozumiem, to jest nerwus.
No wiem, jak płocia widzi, to już się gotuje. A tak każdy jak
Ja to lubię poecie.
Jak, wi jak widzi się waszą dwójkę, to już się gotuje.
Nie, to nie.
Jak ma...
Jak się widzę w autobusie, to się, to się gotuje.
Jadę. Zraj, daj mi bitwę stworzyć, stary.
To sto osiemdziesiąt to... A, to ja nie wiem, na odwrót, ale tu jest git, normalnie. Tu jest trzy i siedemnaście. Tu jest dwa, tu jest jeden, tu jest pięć.
O Boże.
Tu jest dziewięćdziesiąt.
Ile Carter kosztuje teraz?
Proszę mi.
Tu jest siedem. Tu jest sześć.
To dawaj trzy stickery, stary.
Ej, i dlaczego na Aleksiego Goblinach nie ta teraz to jest jedna tysięczna procenta?
Trzech.
Bo cena się zmieniła.
Normalny.
Jaki tryb? Normalny?
Ej, ale sticker to się nie opłaca, jak on teraz jest taki słaby.
Tak? Normalny?
No. Ale tam fajne jest, dobre, dobre procenty ma na profit.
Boty? Dodać boty?
Dodaj.
O, Jim! Blisko jest.
Jak ma.
Bot Nexa i bot Shelly. No ale zobaczę, co tu dodam.
Bot się, się liga się będę.
O, dobre zaczęcie, dobre.
No, no, no.
Ej, krob, kroblo, Crabrawler to jest wodno fighting.
No.
No, idealnie.
Dobra, ale teraz tak.
Wie.
Gdzie znajdziesz y, Mystic Power?
A co Mystic Power? A, no to albo szukasz na, y, jakby y, Gym Misty chyba się respi na wodzie, y, albo no z, z jakiejś struktury trzeba znaleźć. Więc albo losowo szukasz, albo musisz chyba, albo z Pokemonów on leci, nie pamiętam. O, złoty.
No! Hmm. Ale gówno.
Nie, z Pokemonów na pewno nie leci.
Ej, dobra, chyba z- wyjście, wyjście, jest!
Ale
Wyjście, jest!
No.
Brawo.
Możesz poczekać?
Face Kubusiek. Ja idę do Face Kubuśka.
Aha, okej, gdzie bierasz go ode mnie, to jest jej sami.
Face Kubusiek. Ty, ten co mnie zatrzyma. Co to jest za...
No co? A, myślę, że to, myślałem, że to Facebookusiek.
Ma tego galariańskiego.
Aha, cheater?
<laughs> Nie, mogłeś sobie wybrać. Mogłeś mieć też takiego Rowleta innego.
Serio? Ja nie widziałem nawet, czy można wybrać.
No.
Ja nawet nie wiedziałem, że mogę zmienić generację.
Zbrok? Czy co to jest? Nie.
Ej, powiedzcie mi, jak to jest, że ja tyle
Poka, czekaj.
O kur...
przeszedłem, a wy byliście ty- obok mnie.
Nie. Też to mam, no. No bo ja się wróciłem na spawna. Bo poszedłem daleko i wróciłem.
Bo ja już mam Iron Backpack, dobra.
Na Nerman Artist. Ej, dobra, bo siekierę wywaliłem i, i zniknęła mi.
E, Exp Candy S to ile dawał?
Y, jaki?
Hmm.
S K.
S K nie wiem, mało. L K mi dała dwanaście poziomów.
Vertonix, weź, bo mi zniknęła siekiera, nie chce mi się.
Ale co?
Jak to ci siekiera zniknęła?
Gdzie ty jesteś, Mati?
Weź mi zresp. Zresp mi siekierę.
No i co jeszcze, kurwa? Każdy by chciał siekierę.
Właśnie, gdzieś to jest.
To jest siekiera.
Ej! Co to jest? dwudziesty level skrzynka.
<laughs> No gimigul.
Nie. O.
Nie, dobra, to, to że my nie możemy zbierać
Ale byk.
e, Pokeballi z tych, to to jest akurat troll.
Czemu?
No właśnie spoko.
To jest troll.
Wywalone, ja...
Znaczy ogólnie y, zbierajcie te złote monetki, bo w centrum handlowym za monetki da się kupować bole.
Diamentową. Ej, dobra, ale serio, no gdzie ma siekiera?
No ja zbieram złote monety. Ej, pod czym jest backpack pop?
Będzie się...
B, B.
Od B, no.
Nie, do chuja diamentową siekierę.
Ale śmieszny duży byk.
Łapiesz go?
Czemu śmieszne?
Właśnie.
A co ty robisz?
Stonjourn.
Ja mam jakiś Smithing Temple i Lightning Fishing Rod.
O! Siekiera się pojawiła w mnie. Co gro?
Hmm.
Ma, I'm sorry.
Rok. Aha.
Ej, no.
Artist, wiesz, gdzie jest może tutaj jakiś...